Omówmy teraz strukturę algebraiczną zwaną ciałem. Spójrzmy na definicję. Strukturą, e, strukturę algebraiczną K z dwoma działaniami plus w kółku i kropka w kółku, gdzie K jest zbiorem co najmniej dwuelementowym, e, no a działanie plus w kółku i kropka w kółku są działaniami wewnętrznymi tego zbioru, to taką strukturę nazwiemy ciałem, gdy są spełnione następujące warunki zwane aksjomatami ciała. E, najpierw podamy warunki na, e, dla działania plus w kółku, czyli przede wszystkim to działanie jest przemienne, czyli A plus w kółku B jest równe B plus w kółku A, no dla wszystkich elementów A B ze zbioru K. Po drugie, to działanie jest łączne, czyli A plus w kółku e, i teraz wynik B plus w kółku C, czyli mamy tutaj jakby taką sumę, e, jest równa A plus w kółku B, suma w kółku C, tak? Czyli mamy, mamy coś, y, łączność działania e, plus w kółku. E, Potem istnie, punkt czwar-, trzeci, istnieje element neutralny działania plus w kółku. Ten element neutralny będziemy zgodnie z notacją dodawania oznaczali jako zero, tak? Czyli istnieje w zbiorze K element zerowy, który jest elementem neutralnym tego dodawania. No, dodawanie w kółku, które sugeruje, że to nie musi być takie dodawanie liczby um, e, e, całkowitych, jakie znamy. E, można to zdefiniować troszeczkę inaczej. Um, więc mamy element neutralny tego dodawania. No i po czwarte, dla każdego elementu ze zbioru K istnieje element przeciwny w tym zbiorze, taki, że A plus w kółku A do minus pierwszej, to A do minus pierwszej jest właśnie elementem przeciwnym, jest równe zero, czyli zbiorowi, e, przepraszam, elementowi e, neutralnemu e, działania plus w kółku. Czyli zobaczcie Państwo, mamy cztery warunki na, e, na, na, na działanie plus w kółku. E, no, za chwilę o tym jeszcze powiem, ale można by powiedzieć, że, że ta struktura K z działaniem plus w kółku jest grupą przemienną. Teraz będzie, będą warunki na działanie e, kropka w kółku, czyli mnożenie w kółku. Przede wszystkim, znaczy punkt piąty, działanie to jest przemienne, czyli A e, mnożenie w kółku B to jest to samo co B mnożenie w kółku A. E, działanie mnożenie w kółku jest łączne, no, czyli A mnożenie i teraz wynik mnożenia w kółku B y, przez C to jest to samo co mnożenie w kółku A przez C, e, mnożenie w kółku, przepraszam, A przez B, mnożenie w kółku C, tak? Czyli tutaj mamy łączność działania e, mnożenie w kółku. E, E, Po, po siódme, istnieje element neutralny e, działania mnożenie w kółku i tym elementem neutralnym jest e, liczba jeden, tak? Czyli istnieje element jednostkowy, który będziemy oznaczali jako jedynkę i jest to element neutralny działania mnożenie w kółku. Punkt ósmy, no dla każdego elementu A ze zbioru K, no takiego elementu, który jest różny od elementu zerowego, istnieje element odwrotny względem działania e, mnożenie w kółku, no mianowicie A mnożenie w kółku A do minus pierwszej równa się jeden. Tak, czyli istnieje element odwrotny. E, no i po dziewiąte, zobaczcie Państwo, mamy e, obustronne, e, obustronną rozdzielność działania mnożenie w kółku względem działania dodawanie w kółku. Czyli mianowicie A razy w kółku suma B w kółku C to jest A razy w kółku B suma w kółku A razy w kółku C. No i czyli to jest y, rozdzielność y, jednostronna i teraz z drugiej strony A plus w kółku B razy w kółku C, tak? Czyli tutaj lewostronnie sobie teraz zastosujemy rozdzielność względem mnożenia względem dodawania, no to jest A razy w kółku C plus B razy w kółku C. No i tutaj to plus to było oczywiście też w kółku, tak? Czyli mamy dziewięć, dziewięć warunków, które muszą spełniać te dwa działania, żeby zbiór z, z takimi dwoma działaniami wewnętrznymi tworzył strukturę zwaną ciałem. Uwaga, działanie plus, jak już mówiłem, nazywamy dodawaniem i zazwyczaj będziemy w zbiorach zapisywali jako po prostu plus, no a działanie mnożenie w kółku nazywamy właśnie mnożeniem i będziemy zazwyczaj oznaczali symbolem e, tej kropki razy, tak? Zauważmy, że K z działaniem plus w kółku tworzy grupę przemienną. Elementem neutralnym tego działania e, jest zero. Ponadto jeżeli wyrzucimy sobie właśnie zero ze zbioru K, no to z działaniem mnożenie w kółku ten zbiór również tworzy grupę przemienną i elementem neutralnym działania mnożenie w kółku, element neutralny tego działania oznaczamy jako liczbę jeden, jako cyfrę jeden. Spójrzmy na przykłady, tak żeby sobie powiedzieć, jakie, jakie zbiory z działaniami mają strukturę ciała. Przede wszystkim zbiór liczb wymiernych z takimi działaniami arytmetycznymi dodawania i mnożenia jest ciałem. E, wszystkie te aksjomaty są spełnione. Istnieją liczby przeciwne w zbiorze liczb wymiernych, istnieje zero w zbiorze liczb wymiernych. E, Każda liczba wymierna ma liczbę przeciwną, dodawanie jest łączne i przemienne. Mnożenie jest łączne, jest przemienne, jedynka jest elementem neutralnym mnożenia i jedynka należy do zbioru liczb wymiernych. E, każda liczba różna od zera ma liczbę wymierną odwrotną. E, no i mamy też rozdzielność mnożenia liczb wymiernych względem dodawania obustronną. Ponadto zbiór liczb rzeczywistych z działaniami dodawania i mnożenia też jest ciałem. O ciele zbioru liczb rzeczywi-, o, o, przepraszam, o ciele liczb rzeczywistych będziemy mówili w in, więcej w innym wykładzie, ale tak jak zbiór liczb wymiernych jest ciałem, tak zbiór liczb rzeczywistych również jest ciałem. Zbiór liczb zespolonych C z działaniami dodawania i mnożenia liczb zespolonych. Dodawa-, dodawanie i mnożenie jest troszeczkę inaczej zdefiniowane, przynajmniej na początku, też jest ciałem. O ciele liczb zespolonych również mówimy więcej w innym wykładzie. Spójrzmy jeszcze na zbiór liczb całkowitych z działaniami dodawania i mnożenia liczb całkowitych. Ten zbiór nie jest ciałem, no bo nie, znaczy dla liczb całkowitych liczby odwrotne do liczb całkowitych zazwyczaj nie są liczbami całkowitymi. Oczywiście liczba odwrotna do jedynki i minus jedynki, no to jest odpowiednio jeden i minus jeden, one są liczbami całkowitymi, ale liczba e, odwrotna do liczby dwa, trzy i tak dalej już liczbami całkowitymi nie są. Czyli ta, to jest pewna taka struktura uboższa niż ciało, no bo też możemy zdefiniować dodawanie i mnożenie liczb całkowitych i taką strukturę nazywamy pierścieniem. Ogólną definicją pierścienia, znaczy ogólna definicja pierścienia brzmiałaby tak, że pierścieniem nazwiemy grupę przemienną P z działaniem dodawania, z plusem, tak? Czyli mamy taką grupę przemienną ze względu na dodawanie oraz z dodatkowym działaniem wewnętrznym, które my chcemy utożsamiać z mnożeniem, które jest łączne i obustronnie rozdzielne względem działania dodawania. Czyli wcale nie musi być tam elementu neutralnego ze względu na mnożenie i nie musi być elementów odwrotnych ze względu na, na to działanie mnożenia. Tak? Wystarczy, że, że to mnożenie w tym zbiorze jest i jest, obu, jest łączne i obustronnie rozdzielne względem działania dodawania. No to taką strukturę uboższą trochę niż, niż pierścień, przepraszam, niż ciało nazywamy pierścieniem. Więcej o pierścieniach nie będę mówił, odsyłam Państwa do, do literatury. Spójrzmy w takim razie jeszcze na następujący przykład. Rozpatrzmy zbiór Z pięć, zbiór reszt dzielenia liczb całkowitych przez pięć. No to będzie zbiór pięcioelementowy. Mamy elementy zero, jeden, dwa, trzy i cztery. I określamy działania modulo, dodawanie modulo pięć i mnożenie modulo pięć. Przy omawianiu grup mówiliśmy, że taki zbiór Z trzy, co prawda Z trzy, nie Z pięć, z działaniem mod-, dodawania modulo trzy jest grupą, Grupą przemienną, tak, grupą cykliczną, więc no, Z pięć też jest grupą cykliczną ze względu na mm, dodawanie. Zauważmy, że to mnożenie modulo pięć e, też jest tutaj dobrze określone. No i zobaczmy, czy e, co jest elementem neutralnym mnożenia. Więc elementem neutralnym, oczywiście element neutralny mnożenia, no to oczywiście jest no, liczba jeden, tak? E, czyli tego działania modul, e, przepraszam, e, mnożenie w kółku jest liczba jeden, tak? Mamy jeden razy jeden, no modulo pięć to jest jeden, jeden razy dwa modulo pięć to jest dwa, jeden razy trzy modulo pięć to jest trzy, no i jeden razy cztery modulo pięć to też jest cztery, znaczy to jest cztery. No to oczywiście po prostu jak jakąkolwiek liczbę pomnożę przez jeden, to dostanę tę liczbę, więc mamy liczby mniejsze od pięciu przemnożone przez jedynkę, to dostanę liczby mniejsze od pięciu całkowite, czyli te reszty z dzielenia, reszty z dzielenia e, przez pięć. Czyli widzimy, że jedynka jest elementem, elementem neutralnym. E, no dobra, no to jakie w takim razie będziemy mieli e, elementy odwrotne, tak? Na przykład czym byłby element odwrotny e, dla dwójki, tak? Czyli jakbym na przykład chciał pomnożyć, przez co muszę pomnożyć dwa, żeby dostać jeden, tak? No to zobaczmy, no, no na pewno to nie będzie jeden, no dwa razy dwa modulo pięć to jest cztery, czyli to nie będzie, to nie będzie ta liczba. No dwa razy trzy modulo pięć to jest sześć, mm, przepraszam, dwa razy trzy to jest sześć, ale modulo pięć to jest jeden, tak? O, no czyli zobaczcie, elementem odwrotnym do dwójki jest liczba trzy. No tak samo trzy razy dwa modulo pięć to jest jeden, no czyli elementem odwrotnym do e, trójki jest liczba dwa. No a dla liczby cztery, no to mamy, no tak, dwójka, trójka, jedynka nam odpadają, no czyli chyba czwórka musi być odwrotna sama do siebie. Zobaczmy, cztery razy cztery modulo pięć, no czyli mamy cztery razy cztery to jest szesnaście, ale modulo pięć to jest jeden, czyli, no bo szesnaście przez pięć to jest trzy i zostaje nam reszty jeden, tak? E, czyli cztery do minus pierwszej to jest, e, to jest cztery. Czyli widzimy, że mamy elementy, elementy, każdy element różny od zera ma element odwrotny. No tu wypadałoby jeszcze pokazać, drodzy Państwo, że no mamy rozdzielność mnożenia względem dodawania, rozdzielność mnożenia modulo pięć względem dodawania, ale dowód tego faktu e, pomijam, mogą Państwo poszukać w literaturze, że ogólnie w tych zbiorach e, Z N Działanie mnożenie modulo n jest rozdzielne względem dodawania modulo, modulo n. Zbiór Z pięć jest ciałem. Ogólnie okazuje się, drodzy Państwo, że to jest ciało o skończonej liczbie elementów i to jest taki klasyczny przykład ciała, które ma mniej niż, znaczy ma, ma skończoną liczbę elementów. W tym przypadku tu mamy pięć elementów. E, można też wykazać, że zbiory typu Z N, gdzie n jest liczbą pierwszą, pierwsza, e, właśnie są ciałami o n elementach, tak? To są takie ciały, ciała e, o skończonej liczbie elementów. Więc w tym przypadku, jeżeli liczba n nie jest liczbą pierwszą, to nie dostaniemy ciała. E, spójrzmy już na ostatni przykład, e, czyli na przykład zbiór Z cztery, e, modulo, z działaniami modulo cztery nie jest ciałem, tak? Mamy, zobaczcie, Z cztery to jest taki zbiór z zero, jeden, dwa i trzy. No i na przykład liczba dwa nie ma liczby do siebie odwrotnej. No dlaczego? No bo e, zobaczcie, no dwa razy jeden modulo, e, modulo e, cztery, no to to jest dwa. dwa razy trzy modulo dwa, czyli to jest sześć, ale przepraszam, modulo cztery. sześć modulo cztery to jest dwa, no i dwa razy dwa modulo cztery to jest zero, tak? No oczywiście dwa razy zero e, modulo cztery to też jest zero, czyli kandydatem na element neutralny mnożenia jest jedynka, ale na przykład liczba dwa nie ma liczby odwrotnej, tak? Nie ma elementu odwrotnego, no więc, no więc nie jest spełniony jeden z aksjomatów ciała, więc no taka, e, taka struktura Z cztery z działaniami dodawania i mnożenia modulo nie jest ciałem, jest pierścieniem, tak? To, to yy, wspomniałem o tym. Podsumowując, yy, omówiliśmy pojęcie grupy, omówiliśmy pojęcie ciała. Na tym zakończę wykład o podstawowych strukturach algebraicznych.